Nie samymi spotkaniami z dziećmi żyją piłkarze Zagłębia Lubin. W najbliższą sobotę Miedziowi zagrają na wyjeździe z ŁKS-em Łódź. Runda wiosenna Orange Ekstraklasy ruszyła już pełną parą. W rozegranych do tej pory 5 kolejkach piłkarze Zagłębia Lubin wywalczyli 10 punktów. Mistrzowie Polski w najbliższą sobotę powalczą o kolejne 3 oczka, tym bardziej, że lubinianie mają zaledwie 5 punktów straty do czwartego miejsca w tabeli.
Tak, ja bardzo chcę tam wygrać, właśnie z racji też tych prestiżowych, że ŁKS teraz jest na tej fali wznoszącej. Wszyscy już w Łodzi sobie dopisują punkty, bo ŁKS grał bardzo dobrze w meczu z Zagłębiem Sosnowiec i myślą, że Lubin będzie kolejną taką przeszkodą na ich drodze, którą pokonają, ale ja wierzę w to, że pojedziemy tam i będziemy grać na pewno zdecydowanie lepiej niż na Legii i w meczu z Ruchem Chorzów.
W spotkaniu z Łódzkim Klubem Sportowym Miedziowi zagrają w składzie zbliżonym do tego, który wystąpił podczas meczu z Ruchem Chorzów.
Na dzień dzisiejszy jedziemy pełnym składem, nie ma wykluczeń za żółte kartki, nie ma żadnego urazu, który wyeliminowałby jakiegokolwiek zawodnika. Także to cieszy, że kolejny mecz, my nie narzekamy na to, że są absencje, że wszyscy są zdrowi, że wszyscy są w dobrej formie fizycznej i myślę, że mentalnej po meczu z Ruchem Chorzów, także same pozytywy.
Mecz z ŁKS-em będzie podróżą sentymentalną dla trenera Ulatowskiego, który urodził się w Łodzi, a następnie grał w barwach naszego sobotniego rywala.
Niestety nie mogę zostać na dłużej w Łodzi, bo wracam do Lubina, bo mamy trening w niedzielę rano i muszę na nim być po prostu.
W rozegranych do tej pory 33 meczach pomiędzy Zagłębiem a ŁKS-em 12 razy wygrywali lubinianie, 14-krotnie górą byli łodzianie, zaś 7 spotkań zakończyło się remisem. W sobotę mistrzowie Polski mają szansę poprawić statystyki na swoją korzyść.